Tato, a miałeś jakąś dziewczynę przed mamą?
Tak, miałem taką jedną. W liceum się poznaliśmy. To było tak. Pewnego dnia spotkaliśmy się. Ja i ona. Przewróciła się, więc musiałem rzucić książki i ją złapać. Nic się nie stało. Potem razem zbieraliśmy książki i jej ręka dotknęła mojej. Zakochałem się w niej, a ona we mnie. Dała mi liścik, który postanowiłem zobaczyć. Poszłem i wziąłem butelkę. Gdy się obejrzałem, już jej nie było. Nie wiem, co się z nią stało. Stop! Czekaj! Przecież ja mam... Przecież ja mam ten plecak! Odsuńcie się, szybko! W tym plecaku jest karteczka od niej.
Trzymałeś plecak dwadzieścia lat pod kanapą?
Tak, wyobraź sobie.